No miło mi Państwa powitać, mogę? Miło mi Państwa powitać w dniu naszego święta Dzieci Wojny. Oczywiście. No i panią dyrektor Wosik, która jest dyrektorem naszej tutaj najbliższej szkoły, z nami bardzo współpracuje. Witam wszystkich naszych tutaj zebranych członków i sympatyków. Bardzo proszę kolegę o odśpiewanie tego hymnu.
My, polskie dzieci wojny, błądząc w zaułkach wspomnień, pamiętamy pierwsze strzały, mrok niewoli, co niósł życia kres. My, dzieci wojny, dzieci polskiej matki, wyniośli, ambitni, nieposkromieni. My, dzieci wojny, dzieci polskiej matki, jesteśmy żywą pamięcią tamtych tragicznych dni. Echo z przebrzmiałych zdarzeń ożywia dzień dzisiejszy. My jesteśmy i żyjemy w ciągłym krzyku przeciw przemocy. My, dzieci wojny, dzieci polskiej matki, wyniośli, ambitni, nieposkromieni. My, dzieci wojny, dzieci polskiej matki, jesteśmy żywą pamięcią tamtych tragicznych dni. Wiemy, co znaczy wojna, wiemy, co znaczy zemsta. Życie uczy nas pokory, pamięć, przyjaźń w bólu się brata. My, dzieci wojny, dzieci polskiej matki, wyniośli, ambitni, nieposkromieni. My, dzieci wojny, dzieci polskiej matki, jesteśmy żywą pamięcią tamtych tragicznych Dni.
Szanowni Państwo, przede wszystkim w imieniu władz miasta serdecznie dziękuję za zaproszenie na tą uroczystość wspominającą tragedię pomordowanych dzieci. Dzieci, które tak naprawdę nie miały dzieciństwa. I to, o czym pan przewodniczący Marek Klimczak powiedział. I właśnie po to musimy kultywować pamięć o tych tragicznych losach, żeby kolejnych pokoleń, ale również kolejnych pokoleń dzieci nie spotykał taki los. Bo niestety te dzieci przeżywały tortury, głód, mord i niestety zabrane było im dzieciństwo. I tak jak dzisiaj patrzymy na tą tablicę, odebrano wam życie, a to, co dzisiaj dajemy, to jest pamięć. I szanowni Państwo, to, że się dzisiaj spotykamy w warunkach epidemii, to jest właśnie ta pamięć, to jest oddanie hołdu pomordowanym dzieciom. I pokazujemy, że kultywujemy tą pamięć, za co przede wszystkim serdecznie dziękuję Stowarzyszeniu Dzieci Wojny, ale również wszystkim środowiskom, które dzisiaj są tutaj reprezentowane i które pokazują, że pamiętają o tych tragicznych wydarzeniach. Ten pomnik niestety pokazuje i przypomina tą tragiczną historię. I nasza rola, i kolejnych pokoleń, aby przede wszystkim pokazywać i przekazywać właśnie tym pokoleniom, jak tragiczny los spotkał te dzieci. I nasza rola, żeby właśnie takie rzeczy i takie mordy i taka tragedia nigdy więcej się nie wydarzyła. Także składam również podziękowania od pani prezydent Hanny Zdanowskiej za kultywowanie tej pamięci, mimo trudności, jakie dzisiaj nas spotkały, że możemy dzisiaj chociaż złożyć symboliczne słowa i złożyć symboliczne kwiaty pod pomnikiem. I również w imieniu władz miasta chcę powiedzieć, że będziemy dbać o to miejsce, bo będzie za chwilkę nowa tablica i jesteśmy również w trakcie procedur, żeby tutaj był znicz, który będzie się cały czas palił, znicz gazowy, więc będziemy dbać z Państwem o to miejsce. I dziękuję jeszcze raz za zaproszenie, a na ręce przewodniczącego stowarzyszenia przekazuję list od pani prezydent. Dziękuję bardzo.
Mój dziadek był ułanem Piłsudskiego.
Tak, proszę.
Następnie poproszę panią prezydent miasta. To były kwiaty Zarządu Głównego Stowarzyszenia Dzieci Wojny. Obecnie składa kwiaty pani prezydent miasta Łodzi.
Przypomnieć nam wszystkim, że to jest jedyne w świecie miejsce, w którym istniał obóz zakwalifikowany jako koncentracyjny dzieci. Nie ma drugiego obozu w świecie. I my jako Stowarzyszenie Dzieci Wojny tutaj w Łodzi, a organizacja w Polsce, podjęliśmy starania, ażeby Łódź stała się stolicą martyrologii dzieci wojny.